Witamy Was w kolejnym odcinku Małego Piwka. Witam Was ja, Łukasz.
I ja, Mateusz.
Dzisiaj rozmawiamy o filmie.
Tym razem filmie, bo przy ostatniej części tej serii powiedzieliśmy, że to nie film, tylko jakieś coś.
Tak. Avengers. Avengers.
Koniec gry.
Końcowa gra.
Zależy, kto tłumaczył. <laughs>
No, koniec gry może i lepiej.
No i co?
No i tyle, no dzięki. <laughs> Nie, dobra, skupmy się. No co, Endgame to jest ostatni film z serii Avengersów.
Tak jest.
A przynajmniej tej serii.
No jest to jakieś zamknięcie jakiegoś cyklu.
Tego pokolenia superbohaterów.
Pokolenia. Nie pamiętam, jak to się nazywa w komiksach, ale jest taka ładna nazwa na to. O, chuj z tym.
No. A właśnie, no było coś, było coś. Tak.
Arku, koniec arku. O!
O.
<laughs>
No tak jak narzekaliśmy bardzo na poprzednią część Infinity War, tak na tę część będziemy narzekać?
Nie. Znaczy jest wiele elementów, które były w FE, ale odwieczna zasada, dobrze się bawisz, potem nie chrzanisz. Nie, nie zrymowałem. To zadziałała. <laughs>
Nie siadło ci. <laughs> Nie siadło ci.
Nie.
Ja się bardzo dobrze bawiłem na tym filmie. Spodziewałem się raczej czegoś pokroju Infinity War.
No.
I całe szczęście tego nie dostałem. Więc całkiem dobre zakończenie serii.
Z klasą.
Z klasą. Z klasą.
I tak jak bohaterowie na to zasłużyli, nie zasługowali. <laughs>
Tak. Bardzo ciekawe w ogóle było podejście do tematu samej fabuły, która tak następuje tak dziwnie skokowo.
No. No tak.
W pierwszych 15 minutach już spoilerujemy?
No <laughs> spokojnie.
<laughs> W pierwszych 15 minutach zabijają Thanosa, a potem mamy taki typowy, typowy film z przenoszeniem się w czasie. Chociaż nie typowy, bo nawet wbijają kultowemu filmowi, czyli Powrót do przyszłości, że bawienie się z linią czasu w Powrocie do przyszłości nie ma absolutnie żadnego sensu.
No. Tak. No. I to prawda. <laughs>
Nawet bohaterowie reagują tak samo jak my.
Tak.
Say what?
Ale no to był dobry film po prostu. I taki humor wzięty z najlepszych części, bo i torowaty humor, i humor z Ironmana.
Mhm.
Poważne momenty także, co zawsze jest problematyczne w tego typu filmach. Tutaj no spoko. Nie trzymałeś za jaja boleśnie. W sensie nie było cringe'u, o.
Nie. I nie było cringe'u, nie było takiego... No to no, cringe to jest dobre określenie w tym przypadku. No oczywiście, jak dla mnie Najlepszą rolę tutaj, to znaczy nie odegrał, ale najlepszą rolę miał Thor, który się stoczył jak my.
No tak. <laughs>
Ciekawe jest to nawiązanie do takiej popkultury młodzieżowej, tak, że on tam na tej kanapie gra w Fortnite'a.
Fortnite. A bo w ogóle nie wiem, czy wiesz, że Disney, <clears throat> przepraszam, Marvel i Fortnite mają umowę marketingową.
Tak, to wiem. Widziałem ostatnio nawet w Fortnite'cie kolejny event był.
To znaczy ja rozumiem w tą stronę, ale w tą drugą to nie wiem, czemu Marvelowi się by to miało opłacać, no ale może Fortnite aż tyle płaci. Albo, bo nie wierzę, że to jest barterowa wymiana. Bo w obydwu przypadkach wygrywa Fortnite, nie Marvel.
No tak. No ciekawy jestem tego dealu, w jaki sposób on wygląda. Z drugiej strony to wiesz, masz w najbardziej obecnie niestety popularnej grze darmową w sumie reklamę.
No tak, tylko że strzelę teraz oczywiście liczbę z dupy. 80% dzieciaków, które gra w Fortnite'a i tak by chciało zobaczyć Endgame.
No dobrze, no <laughs> statystyka bardzo naukowa.
Tak, oczywiście. Tak. Nawet nie anegdotyczna, tylko tak kurwa mi się wydaje.
No fakt, masz rację, no. No to tak czy siak jest to jakiś taki fenomen, który nie wiem, czy był wcześniej mógł być obserwowany na taką skalę.
Ale mówisz o Fortnite czy o Marvelu?
Mówię o współpracy jednego z drugim.
No, to nie, właśnie też ja nawet nie wiedziałem, że tam jest jakiś deal. Po prostu myślałem, że jak Thanos był po Infinity Warze się pojawił jako postać w Fortnite, to myślałem, że to no po prostu no zapłacili za reklamę, a tu się okazuje, jakiś duży deal jest, no.
Teraz nawet jest, jeszcze kończąc temat Fortnite'u, jest kolejny event w Fortnite'cie z Johnem Wickiem 3.
Czyli może z całym Disneyem podpisali umowę, a nie, bo to jest Warner Bros.
Więc
Przecież.
to jest, no...
No jak widać mają skutecznych marketingowców po prostu.
Mają znakomitych marketingowców. To obojętnie co sądzimy o tej grze, to marketingowców mają znakomitych.
No.
Wróćmy do <laughs> Endgame'u.
Tak jest. Bo co to tak naprawdę, do czego można by się przyczepić w tym filmie? Do szczegółów na pewno, ale możemy je pominąć. Do szczegółów takich jak, no dużo dziur było takich logicznych przeskoków, nielogicznych zachowań.
No tak, no skacząc w czasie, no chyba nie da się uniknąć jakichś takich pomniejszych zgrzytów.
Tak jest. Ale co jest jeszcze bardziej denerwujące, to to, że twórcy teraz w wywiadach starają się to tłumaczyć. Nie wiem, ostatnio teraz jest to takie straszne, dziwne zachowanie, bo no, ból dupy internautów, że przecież co się stało, jak kapitan Ameryka się cofnął, w ogóle jak się cofnął w czasie prosto na ten Trowir, nie, no tam, gdzie kamień duszy musiał oddać i tam był Red Skull i co się stało?
Aha.
No i reżyserzy powiedzieli, że reżyser jeden z, czy scenarzysta, no tak, że tam była jakaś walka czy coś, tylko że poza kamerami.
Aha.
I no mówię, po co?
No.
Po co?
No to by bez sensu. No chyba, że to był taki moment słabości, że został zaskoczony podczas wywiadu i <laughs> palnął głupstwo, nie wiem.
No. No nie wiem właśnie.
No ale im mniej się próbuje tłumaczyć jakiekolwiek sceny, tym lepiej.
Tak, no wycięte, wycięte, nie nagrane, tak zdecydowane, koniec, no tak zostawia. Wiadomo, że w filmie pewne rzeczy zostawia się dla umysłów użytkowników tego medium, także no, nie ma co się wstydzić tego.
Przynajmniej tak powinno być.
No ale role dobrze zagrane, klimatycznie, wszyscy byli się wczuli, wszyscy się cieszyli tym filmem. Nie wiem, czy dlatego, że to dla wielu postaci koniec, czy na serio jakieś emocje brały górę podczas montowania, no bo niektórzy bohaterowie się kończą, że tak powiem, stały kontrakt z Marvelem, mówię stały, bo to nie na zawsze, i po prostu no, chcieli zagrać, dać siebie wszystko. Czy tak świetnie jest to nakręcone? Znaczy jest też.
Moim zdaniem też pomiędzy tymi aktorami jest chemia i po prostu to widać.
Jest chemia, no jest.
Oczywiście pomijając Brie Larson, <laughs> której nikt nie lubi.
<laughs> No tak, ale i tak koniec końców no wyszła jak Superman, nie? W sensie bez emocji na...
Nie no,
Ja cały czas mam nadzieję, że takiej każą grać. Wiesz o co mi chodzi?
Ona taka jest. Ja myślę, że ona taka jest.
Tak myślisz, no. Ja cały czas sobie będę wmawiać, że
To widać, jak poobserwujesz sobie, przyjrzysz się rozmowom z aktorami i jak jest interakcja, jak jest Brie Larson wśród tych aktorów i widać, jak bardzo ona no nawet nie jest, nie tyle jest nielubiana przez pozostałych, co
czuję się jako obca. Ale to też może być trochę tym, że ona jest dopiero z nimi od roku, od dwóch.
może też trochę. Tak, chociaż tutaj dużą rolę też podejrzewam odgrywa mimo wszystko jej podejście do tematu.
Może tak być. Plus ona jest młodziutka, nie?
No,
28 lat.
tak, coś takiego dla ciebie to jest młode, nie?
<laughs> No w sensie porównując do reszty aktorów, szczególnie męskich, no to dzieciaczek jest.
Nie no. Tak. No i jeszcze kończąc,
No.
co Avengers Endgame robi dla Supermana, którego za niedługo obejrzymy?
Dla Supermana?
Spidermana, Boże, Spidermana.
Robi mu dobrze. <laughs> Pokrótce. Nie, w ogóle ten film robi super rzecz dla filmów w ogóle bohaterskich, bo wprowadził znowu nową jakość, bo na serio, bałem się, że to się wszystko zawali pod swoim ciężarem. Ale reżyserzy, pani reżyserzy, oni dali radę sobie z tym wszystkim. I jakościowo to jest fajna zabawa przez te 3 godziny prawie. To jest naprawdę fajna zabawa. Człowiek się nie czuł znużony.
Właśnie bardzo się bałem tych 3 godzin, że nie wysiedzę.
Dokładnie.
Już kości nie te, wiadomo.
No.
Ale bardzo szybko mi minęły te 3 godziny. Zaskakująco. Nawet nie było takich momentów znudzenia na tym filmie.
To prawda, cały czas coś... Znaczy były te przegadane sceny na początku. Te pierwsze 20 minut były przegadane, żeby odświeżyć widzom całe ten, o co chodzi.
No tak, tak.
No, zdecydowanie w porównaniu w ogóle do poprzedniego filmu, gdzie cały czas mam ból dupy po to, że to nie był film, tylko jakieś, nie wiem, marzenie autora o jakimś nowym medium, to to jest Oscarowa po prostu. <laughs>
<laughs> No, no. I to jest niesamowite, ile aktorów zostało ściągniętych do tego filmu.
O, tak, ile wątków było.
I to tych aktorów nie takich pobocznych, to znaczy one w filmie byli poboczni, ale to ogólnie to są aktorzy, wiesz, z wyższej półki.
No. To tych też. No. To prawda.
I po prostu ilość tego, <laughs> którą udało się ściągnąć, jest naprawdę no, na niespotykaną dotąd skalę, podejrzewam.
Mhm. Też tak sądzę, że ilość roboczogodzin aktorskich no, sięgła zenitu po prostu.
Mhm. Jaki to musiał być koszmar logistyczny w ogóle.
No.
No ale dobrze. Jak oceniasz Endgame?
Spokojnie 35.
35%. Bardzo wysoko.
Bo naprawdę mi się podobał.
O. Ja parzyście ocenię 34%.
No i ładnie.
Żeby nie było tak różowo.
Ale ogólnie dajemy seal of approval.
Tak, foczkę.
Tak.
<laughs> Akceptującą foczkę.
A cały czas, żeby nie było za różowo, to Infinity War to gówno.
Tak. I kostium Spidermana jest okropny.
O, to też prawda, świecący się nie pasuje, no to prawda.
Tak. No, to tyle. Fajnie.
Arrivederci.
Do następnego. Cześć!